Halo, halo, coś wywaliło mi streama poprzednim razem. Tak mi się przynajmniej wydaje, że stream w poprzednim razem został wywalony. Hmm. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Czy mnie słychać? Mam nadzieję, że tak. Być Pokemonem. Każdy dzisiaj szczęście nowe może, każdy dzisiaj wygra. Może być Pokemonem. Każdy dzisiaj szczęście nowe może, każdy dzisiaj wygrać może. Halo, halo. Internet mnie trochę troluje, ale mamy Arianę. Idziemy złapać nowego poka na nowej drodze, a będzie nim Electric Bath, Bath, Electric Bath. Chatter. Fasad. Fasad. Na cześć pana Pitura nazwiemy go Kibel. Kibel, A K A Kibel. Kibel. No, takiego kibla, gibla. Chatter, Absorb, Giga Drain i Smog. Ciekawe ruchy. Magmortar, dobry, dobre miejsce, no mi się wydaje, na ekspienie poka by było.
Mam nadzieję, że wszyscy mnie widzą, wszyscy słyszą, że wam się spodoba to. Będę trenował trochę poki, czy no tak, wszystkie na jakiś dziewiąty level, myślę, wydaje. Poison Tail, Seed Bombs, Poison Jab, Bonsly, mm, Fasad, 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 Power Gem sam się zabił. Mam nadzieję, że mnie słychać, że mnie widać. Wszyscy mnie widzicie.